<laughs>
<laughs> I ogólnie to jest taki live, żeby sprawdzić, ile osób mnie ogląda.
Na razie nikogo nie ma.
Już dobrze jest. Trochę jesteśmy dzisiaj pomarańczowe przez słońce, bo tam akurat.
No, słonko jest.
Więc bardzo fajnie. Wczoraj była ogromna mgła i te, teraz też jest, ale tak mało, mało bardzo, mało bardzo. Ba- Bardzo mało mgły jest teraz.
Nie ma nikogo.
Nie ma nikogo. Ja sobie oczywiście, e, jak w moim standardzie jest, wziąłem sobie moją herbatkę ulubioną czarną. Hejka, już są pierwsze osoby.
Witamy wszystkich na kanale Ani.
Tak.
My jesteśmy właśnie na spacerze.
Od razu mówię, nie daję dzisiaj moderatorów.
E, I teraz jesteśmy w takiej kawiarni, Ania pije herbatę, a potem idziemy e, nadal na spacer, bo wyszło słońce, a wcześniej były mgły.
Na spacer, ponieważ, ponieważ jest ciepło i żeby y, robić czasami dni bez telefonu trochę. Mniej telefonu po prostu. Oczywiście będę nagrywać. Pozdrawiam Darię. Możecie zadawać jakieś pytania.
Czy jesteście już gotowi na Sylwestra? Bo za dwa dni Sylwester.
Tak.
Ale podobnież po nowym roku ma się zmienić pogoda i będzie prawdziwa zima.
I mam zima zima.
Będzie śnieg.
Więc... Mm. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski, różowy, biały i czarny. I turkusowy. Bardzo lubię turkusowy, taki ładny niebieski właśnie.
Nie widać cię, Aniu.
Widać.
No ale przed chwilą cię nie było widać. No, może tak.
Hejka, jestem pierwszy na, raz na twoim live'ie. Bardzo fajny, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Pozdrawiam Blankę.
To był taki niezapowiedziany live, bo akurat przyszłyśmy sobie.
Tak. Możecie zadaw- zadawać pytania dla mojej mamusi.
Mhm.
Na przykład na Sylwestra albo dla nas po prostu.
My Sylwestra spędzamy w domu. <laughs>
Witam was z Federacji Rosyjskiej.
Witamy.
Witamy.
Czyli z Rosji.
Czy lubisz akrobatykę? Ja nie umiem robić tak ani gwiazdy, ani niczego nie umiem praktycznie robić. Ja nie jestem rozciągniętą dziewczyną, ale nie wiem dlaczego, ale w sumie mi się nie chce tego też trochę, trochę robić. Umiem ćwiczyć, ale nie umiem, na przykład jak y, mam tak nogę daleko, to nie umiem dotknąć, żeby miałam prostą nogę na... No wiecie pewnie, o co mi chodzi. Na W F są takie ćwiczenia. Ja też kocham turkusowy, no turkusowy są mega ładne. Będziecie mieli zim, zimne ognie? Zim...
Chyba mamy jeszcze z, z zeszłego roku, ale takich fajerwerków nie będziemy miały.
Takie po prostu taki patyk, co się podpala i to tak ten, fajnie.
Tak, ale Ania się kiedyś oparzyła tymi zimnymi ogniami.
Nie, ej, nigdy się nie oparzyłam.
Na, na wsi kiedyś się oparzyłaś, co?
No może kiedyś, ale to było kilka lat temu.
No, co byłaś spanikowana.
Ej, mama tak się drillowca na nas patrzy.
Mhm.
Żeby się nie zesrała. Dobra.
A co tak mówisz?
Hej, ja dziś wbiłam sześćset subów przed chwilką. O, bardzo fajnie.
To gratulujemy.
Gratulujemy.
Super.
Bardzo dużo to jest. Jaka jest twoja ulubiona marka samochodu? Twoja mama i twoja. Moja. Porsche. Ferrari i Lamborghini zawsze chciałam mieć złote Lamborghini. <laughs> Takie, wiecie, takie niskie złote Lamborghini. To było zawsze moim marzeniem. I zawsze mówiłam, będę miała w przyszłości to złote Lamborghini. Ale teraz czegoś super bardzo nie chcę. Teraz chcę jakiegoś dobrego Porszaka, ale też może być coś innego. No, a twoja jaka jest ulubiona marka samochodu?
Moja?
Tak.
Ja nie mam, bo ja nie jestem taką, e, nie jestem...
No ale musisz mieć jakąś.
<laughs> Jaka ulubiona jest wymarzoną?
Wymarzoną.
No to może Porsche.
Bo nasza tata ma Porsche, ale nie dlatego, bo jest bardzo ładnym samochodem. W jakim mieście jesteście teraz? W Krakowie. Mieszkamy w Krakowie. Oceń imię so Sofia. Bardzo ładne imię. Ja wczoraj wbiłam cztery, jeden tyś, jeden tysiąc czterysta czterdzieści trzy tysiące subskrypcji.
Sofia Loren. Ania, może zaśpiewasz tą piosenkę Sofia Loren, nie?
Mm. Nie, nie, ja nie będę nic śpiewać.
Nie. Nie, dzisiaj nie będziesz śpiewać.
W domu mogę się zaśpiewać, ale tu nie.
Hmm.
Już wyszli. Na szczęście. Oceń imię Emilia, please. Ładne imię, mi się wszystkie imiona podobają. Więc możecie zadawać e, pytania w związku z Sylwestrem. Szkibiri toilet, szkibiri, szkibiri toilet. E, <laughs> co lubisz robić w wolnym czasie? Grać w tenisa. Robić coś kreatywnego, bo na przykład pod choinkę dla mojej cioci zrobiłam bombki i ogólnie takie fajne rzeczy.
Choinki.
Tak, takie dla mojej mamy też zrobiłam i dla babci.
A teraz Ania będzie misia szyła.
Tak, niestety do szkoły. Tak szczerze, zgłosiłam się do tego, ale nie mogę znaleźć tego szkicu, co mi trzeba uszyć, więc... Zrobić się na moim konkursie. Ja raczej nie biorę udziału w konkursach jakichś takich. Ja też gram od małego w tenisa, fajnie, ja od trzech lat około.
Przeszło już trzy lata.
No. Zgadnij, ja mam na imię Julia, Dominika czy Sara? Stokrotka Julitki. Myślę, że masz na imię Sara. Tak coś mi się kojarzy. Może Sara. Czy masz na imię Sara? Stokrotka Julitki. <laughs> Ale cisza.
Co, nikt cię o nic nie pyta?
<laughs> Nie.
Wszyscy już czekają na Sylwestra i mają na...
Nie, to jak masz na imię Stokrotka Julitki? Dobra, teraz zgaduję, że masz na imię Dominika.
Jaka była twoja najgorsza rana?
Wszyscy czekają na Sylwestra.
Mm, miałam dużo takich ran kiedyś, jak się tak bawiłam, jak byłam mała, to się o wargę zahaczyłam. Tak mi krew leciała, ale też bardzo dużą raną u mnie byłam. Tak jest, no to już się niedawno stało, chyba rok temu, czy tam dwa lata temu, jakoś tak. Nie pamiętam w sumie. Chyba rok temu.
Rok temu.
No to yy, po prostu zahaczyłam się o taki, na takiej huśtawce, takim kółku, co jest w parku Dencjusza. Tutaj o brodę i tak mi krew leciała. Na szczęście spotkałam w parku, bo nie było mojej mamy, bo byłam z Alisą, z moją koleżanką z Ukrainy, która się wyprowadziła do Ameryki. Pozdrawiam cię serdecznie.
Może będzie kiedyś oglądała twojego live'a albo twój kanał.
Tak. I jeszcze z Mają, z mojej klasy. Mm, no i zahaczyłam i na szczęście była tam pani yy, lekarz, znaczy lekarka była. I coś mi tam zrobiła, ten plaster mi dała.
Odkaziła ci, da jakiś plaster, żeby krew tak zatamować.
I jeszcze musiałam jechać potem do apteki po taki specjalny plaster, co wzrasta, tak.
Zasklepia ranę, żeby nie trzeba było szyć.
Tak.
Bo to taka dziura była. Do tej pory została. Ania ma taki znak e, szczególny.
Mam bliznę, a tu też mam bliznę, bo kiedyś jak chyba miałam około cztery lata albo trzy, nie, nie pamiętam w sumie, to huśtałam się tak na, tak y, złapałam jeden stół jeden i tak się huśtałam i się zahaczyłam tutaj. Y, dobrze, że w oko mi nie trafiło, bo bym mogła stracić w sumie wzrok, no bo mogłabym.
Mhm, no.
I tutaj mam teraz taką bliznę, więc moje ciało jest naprawdę bardzo wyjątkowe. Mam na przykład tu bliznę, tu mam bliznę. A moja siostra, mogę powiedzieć, kiedyś się przewróciła w galerii na schodach i też ma bliznę.
Niedawno.
No, no niedawno.
Spadła ze schodów w galerii.
Miesiąc temu chyba.
No i ma całe nogi poobijane. To ja miałam...
Jedną ma. Całą. Ja kiedyś w parku jeździłam na rowerze i się przewróciłam i miałam całą zdartą tą nogę. Była też taka, że sama biegami się przewróciłam i miałam dosłownie od kolana do samej kostki zdartą nogę. I jeszcze.
A ja kiedyś miałam taką przygodę, jak byłam mała.
<gasps> Hmm?
Jeździłam na rowerze na czterech kółkach i gonił mnie kogut, a na tym <laughs> rowerze na czterech... Ja się strasznie boję kogutów i od tego też, przez to też się boję. A na, czte- na czterech kółkach na rowerze nie można uciekać bardzo szybko, <laughs> więc ten kogut mnie dogonił. Przewróciłam się, miałam całą nogę zdartą, całe kolano i do dzisiaj mam ślady na jednej nodze. I mam uraz do kogutów po prostu.
Hmm.
To jest moje takie słaby punkt, to nie, nie, jak kogut to już po prostu aż mi się niedobrze robi.
<laughs> Pozdrawiam Beatę. Co dostałaś na Wigilię? Powiedz bliska.
No co dostałaś?
No, tak.
Książkę?
Książ...
Najważniejsze to jest książka.
Tak, <laughs> bardzo.
<laughs> Ubrania, buty i pieniądze, bo to Ania chciała, żeby sobie, bo teraz są w wyprzedaży, w wyprzedaży i chciała sobie sama coś kupić.
Ubrania i pieniądze. Tak, buty, takie obcasy. Ale nie mogę wam powiedzieć, gdzie je ubiorę, bo to jest naprawdę takie coś, co po prostu już sobie rozplanowuję od kilku miesięcy. Więc nie mogę tego powiedzieć, bo to jest tajemnica.
Takie, Ania dostała takie prezenty, jak prawie wszyscy dostają.
Mhm. Pozdrawiam na lewie, pozdrawiam fansa Lives. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam. Zgadnij moje imię. Alan, Kuba, Adam.
No a za tydzień i jeden dzień wracacie do szkoły.
Czekaj. No to zgaduję Kuba. Masz na imię Kuba, Żugajka.
Bo w Małopolsce się wraca siódmego.
A to jak jest, a jak, a jak jest chłopakiem, a jest żugajką, no to nie powinien być żugajem?
Znaczy nie, ty wracasz też. Nie wiem.
Chyba to tak też daje działa.
Może. No siódmego.
Zgadnij moje imię Weronika.
Siódmego się wraca, e, znaczy Ani szkoła wraca siódmego do szkoły.
Tak.
A ciekawe jak u was, czy wracacie już drugiego, czy też macie e, jakby przedłużone te, bo tak jakby nie było tego szóstego stycznia, to byście już drugiego wracali, czyli w czwartek.
Hmm? Hmm? Widzisz, zgadłam kogoś imię, Kuba.
A potem za dwa tygodnie znowu przerwa, bo ferie.
Tak, tak. I gdzieś jadę, ale to jest tajemnica. Dowiedzie się dopiero, jak tam pojadę. Trzeba mieć pięćdziesiąt subów, żeby zrobić live, tak? Trzeba mieć pięćdziesiąt subów. Potem trzeba przejść, YouTube musi przejść jakąś we- weryfikację, musi
Ale się zagadałaś?
<laughs> jakąś weryfikację i y, wtedy już no, będziesz mógł robić live. Ale pamiętaj, żeby była z tobą osoba, która ukończyła chyba tam trzynaście lat czy szesnaście. Zgadnij moje imię. Emilka, Amelia, Julia.
Julia.
Julia. Tak, chyba ukończyć osiemnaście lat. osiemnaście lat. Pięknie wyglądasz z twoją mamą.
Mm.
Dziękujemy. Zgadnij, jak ma na imię y, moja B F F. Nadia, Wiktoria czy Patrycja?
Nadia.
Nadia. Tak, coś mi się ten... Jakie jest twoje, <laughs> jakie jest twoje, jakie jest moje imię? Weronika i, czy Julia, czy Wiktoria? Weroni, Weroni, Weronika.
Pięknie wyglądacie. Dziękujemy.
Dziękujemy. Nie, no to może... Nie wiem. Gdzie mnie wyrzu- wyrzuciło? Nie wiem.
Na live, Ani. <laughs>
<laughs> Jesteś super, dzięki. Skibidi toilet, skibidi toilet. Cześć, ile trwa live? Live trwa jedenaście minut, a będzie trwał około piętnastu.
No jeszcze chwilę. Już jedenaście minut. Za dwa dni się wszyscy obudzimy.
Hejka.
W zasadzie no nie, na poniedziałek, na wtorek. E, no za dwa dni i dwie noce to się wszyscy obudzimy o rok starsi.
Mm.
To nie wiadomo, czy to się, czy się, no w młodym wieku to się każdy z tego cieszy, ale w późniejszym wieku no to już nie jest taki za bardzo powód do
Będziemy mega bad. Mhm. <laughs> Mama, ile byś chciała mieć lat?
osiemnaście, siedemnaście. <laughs>
<laughs> Ja bym, ja bym chciała mieć tysiąc pięćset, sto, dziewięćset.
Mm.
Ja bym chciała być wampirem.
Mm.
<laughs> <laughs> Ja podejrzewam, ja podejrzewam. Dobra, Nara, co tam? Nic, robimy live'a. Mama, łapiesz propsy.
Co? Nie wiem.
Co? Nie, <laughs> coś nie po polsku piszesz, jakiś baba Jaga, coś tam. Hej, hejka. Dobra, nara, nara. Skąd moje imię? Maja, Lena, Vera. Vera, bo masz niki tiki. Tak mi się coś zdaje. Pani po lewej była na wojnie w Wietnamie. <laughs> Moja mama nie była w Wietnamie.
Ja?
Moja mama była w bardzo małej ilości krajów. W sumie dużo nawet.
No ale na wojnie żadnej.
Am- <laughs> w Ameryce. Gdzieś tam byłaś jeszcze z tatą, nie pamiętam gdzie.
We Włoszech, we Francji, w Holandii.
A we Włoszech. To ty tak dużo byłaś? To ja już nie pamiętam.
Mhm. No bo ciebie nie było jeszcze wtedy.
Ja byłam w Ameryce, w Anglii i kiedyś promem tam gdzieś płynęłam, nie pamiętam gdzie.
W, Szwe- w Szwecji i na Słowacji.
Ale ja się boję płynąć. Ja się boję płynąć teraz jakimiś promami przez te ta, tita, Titanica. <laughs> Titanica. I planuję obejrzeć Titanica. O, ci mogę obejrzeć Titanica, jak nic nie będzie na Polsacie. Bo mi się chce.
Na Netflixie przecież jest, możesz bez reklam obejrzeć.
No wiem.
Ktoś lubi oglądać twoje filmiki.
O, bardzo mnie to cieszy.
Mnie też.
Napiszcie mi, czy wy oglądaliście Titanica. Bo ja tak. I oczywiście musiałam się popłakać. I, o, i przedwczoraj oglądałam Króla Lwa.
I też się musiała Ania popłakać. Ale chyba na Króle Lwie to wszyscy płaczą. W tym jednym momencie, co Simba traci swojego tatę, prawda?
Mama, cicho.
Ale teraz jest y, historia y, Mufasy przed, y, jakby, przed tym, jak zginął w kinach.
Mama.
Może się wybierzemy do kina.
To serio będzie?
Już jest chyba. Nie wiem, czy w Ameryce, czy u nas też już jest.
Spadłam, bo macie mnie gdzieś. Nie mam nikogo gdzieś. Ja jestem pomarańczowa.
Tak, bo słońce y, tak świeci.
Masz dwa imię, to nie wiem, jak masz na imię. Ania, uwielbiam cię. Bardzo mnie to cieszy.
Jak masz na imię Ania?
Tak. <laughs> Real czy Barca? No, jakby... Oczywiście, że Barca. Sake! Oczywiście, że Real. <laughs> Nie wyszło to tak, jak chciałam. Bo kiedyś był taki trend, że wybierałeś to, czego nie wolisz, i mówiłeś potem sake. I potem powiedziałeś, że to, co wolisz. I wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Ja już wczoraj byłam w kinie na Mufasa Król Lew.
A, czyli już jest.
No to musimy iść.
No ale to możesz iść z koleżanką jakąś.
Z jaką?
No to nie wiem.
Z Matyldą?
No.
To mogę do niej zadzwonić po live'ie.
No.
A nie jesteś...
I się możecie umówić.
Tak. Mufasa Król Lew.
A polecacie? Ja.
Na- napiszcie mi, czy polecacie ten film Mufasa Król Lew, bo ja bardzo z chęcią, ja z chęcią pójdę.
Lubisz W F? No tak. Szczęśliwego nowego roku dla was. Wzajemnie.
My również.
Polecam i to bardzo.
No to super.
No to dobrze, tak polecam.
Będziemy powoli kończyć, bo już jest wpół do, bo jesteśmy umówione teraz o wpół do.
Tak, no to tak, tak. Dobrze, no to i to już by był koniec tego live'a.
Miałyśmy już...
Mam nadzieję, że wam się podobał. I yy, za tydzień w sobotę na pewno będzie live, tak jak zawsze.
Życzymy miłego dnia.
Więc pa, życzymy yy, udanej niedzieli i udanego tygodnia.
Pa, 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 pa. Udanej niedzieli, pa, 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 pa.